Współpraca człowieka z technologią to istota przemysłu przyszłości. Wiele osób ma jednak wciąż problem w rozpoznawaniu i planowaniu wykorzystania nowych technologii, innowacji i rozwiązań cyfrowych. Właśnie dlatego opracowaliśmy w Platformie Przemysłu Przyszłości Nawigator Technologiczny. Nasz nawigator to darmowe i przystępne narzędzie internetowe, które po pierwsze daje możliwość i przestrzeń do prezentacji praktycznych rozwiązań i zastosowań technologii. Pokazujemy, jak ich wdrożenie ułatwia podejmowanie decyzji inwestycyjnych i rozwojowych, a także jak wpływa na rozwiązywanie problemów pojawiających się w trakcie bieżącej działalności przedsiębiorstwa. A po drugie, zadaniem nawigatora jest dostarczenie uporządkowanej i neutralnej wiedzy z zakresu nowych technologii oraz przemysłu przyszłości. Nawigator technologiczny przyda się każdemu, kto potrzebuje wiarygodnych informacji i praktycznych przykładów rozwiązań z zakresu wdrożenia nowoczesnych technologii. To narzędzie zarówno dla małych i średnich przedsiębiorstw, dostawców i odbiorców technologii, ale też innowatorów oraz entuzjastów cyfryzacji. Jeśli Wasza firma zrealizowała skuteczne wdrożenie nowej technologii, zapraszamy Was do współpracy. Opiszemy Waszą historię w formie dobrej praktyki i włączymy ją do ogólnodostępnej bazy wiedzy widocznej w naszym nawigatorze. Dzielenie się praktycznymi przykładami rozwiązań i zastosowań technologii wdrożonych w Twoim przedsiębiorstwie to wymierne korzyści nie tylko dla Twojej firmy, dla całego otoczenia biznesu. Dzięki współpracy z nami zyskujesz możliwość zaprezentowania nowoczesnych technologii oraz procesów produkcyjnych i biznesowych szerszej publiczności. Pokazujesz swoją firmę jako nowoczesny zakład pracy, który wprowadza innowacje z zakresu przemysłu 4.0. Uczestniczysz w wymianie doświadczeń pomiędzy liderami innowacji. Wspierasz rozwój wspólnego ekosystemu przemysłu przyszłości w Polsce. Nawigator technologiczny znajdziesz na stronie www Fundacji przemysłprzyszłości.gov.pl w zakładce Nawigatory.